Dzień dobry, hej, cześć! Skoro zainteresował Ciebie tytuł i tutaj jesteś na tym materiale, to prawdopodobnie szukasz odpowiedzi na pytanie, jak wybrać wózek i na co zwrócić uwagę. Dobrze trafiłeś, drogi widzu. Oto 5 porad, na co zwrócić szczególną uwagę przy wyborze pierwszego wózka. Zapraszam do oglądania. Po pierwsze, dostosuj wózek do swojego wzrostu, ponieważ gdy gondola będzie zbyt nisko, jesteśmy wtedy bardziej narażeni na dodatkowe obciążenie naszego kręgosłupa. Z kolei jeżeli gondolka jest zbyt wysoko, wtedy ciężej będzie nam się po prostu podbijać wózek. Po drugie, jeżeli mieszkasz w bloku na wysokim piętrze bez windy, zwróć uwagę na wagę takiego modelu. Dodatkowo rozejrzyj się, czy wózek nie posiada jakiegoś dodatkowego udogodnienia, na przykład w postaci paska transportowego, dzięki czemu ułatwisz sobie przemieszczanie się z wózkiem. Po trzecie, zwróć uwagę na okolice, w której będziesz spacerować ze swoją pociechą, ponieważ gdy wiesz, że są to drogi nierówne, co to znaczy drogi nierówne? To znaczy dużo korzeni, jakieś dziury, są to po prostu nierówności. Warto zwrócić uwagę na wózek, który ma miękkie zawieszenie, dzięki temu będzie płynniej pokonywać takie przeszkody. Po czwarte, jeżeli spodziewasz się dziecka na zimę, weź pod uwagę rozmiar gondoli. Duża gondolka pozwala Ci na to, że masz więcej miejsca na ciepłe, grubsze ubranka, no i oczywiście na przykład śpiworek. Z kolei jeżeli spodziewasz się dziecka na lato, weź pod uwagę to, żeby gondola była dobrze zwentylowana, czyli po prostu bardziej przewiewna. Po piąte, wózek 2 w 1, czy może wózek jednak 3 w 1? Odpowiedź jest bardzo prosta. Wózki są zawsze 2 w 1, czyli gondola oraz dodatkowo siedzisko spacerowe. Ten trzeci element jest to po prostu fotelik, który zazwyczaj dobieramy do takiego zestawu. Natomiast żeby wybrać dobry fotelik, bezpieczny, a właściwie najlepszy, zachęcam odwiedziny salonu. Jeżeli jesteś z Poznania, jesteśmy Bobowózki Poznań, Serbska 9 wewnątrz galerii Black Red White lub Kinderprams Poznań, Obornicka 286. Jeżeli nie jesteś z Poznania, odwiedź najbliższy punkt, gdzie możesz podejść do specjalisty, który doradzi Tobie, jak wybrać ten fotelik, no i oczywiście przymierzy go w samochodzie, czy na pewno pasuje do Twojego auta. Mam nadzieję, że ten materiał pomoże Ci w wyborze pierwszego wózka. Z kolei zachęcam do pozostawienia łapeczki w górę, subskrypcji na tym kanale, ponieważ będziemy testować wózki i foteliki na różne sposoby. Z kolei, drogi widzu, jeżeli masz już jakiś fotel wybrany, bądź jakiś wózek wybrany i chcesz, żebyśmy go dla Ciebie przetestowali, pozostaw komentarz z nazwą tego fotelika bądź wózka, a my to dla Ciebie zrobimy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!